Pytanie ja chciałbym zadać. Przedstawiciele Naczelnej Rady Lekarskiej alarmują, że mamy do czynienia z turystyką medyczną na dużą skalę. Wiemy, że w tym roku zabrakło pieniędzy na finansowanie świadczeń zdrowotnych dla Polaków. Zamykane są kolejne oddziały szpitalne. Mam pytanie, dlaczego rząd nie zamierza ograniczyć wykonywania większości świadczeń medycznych, a tylko niektóre, tym, którzy są uprzywilejowani objęciem polskim systemem ochrony zdrowia bez płacenia składek w Polsce, oraz w jaki sposób ma rząd zamiar weryfikować, czy dana osoba objęta świadczeniami medycznymi, które rząd ma zamiar nadal finansować pieniędzmi polskiego podatnika, jest osobą zamieszkałą w Polsce, czy też osobą, która wyłącznie przyjechała do Polski po to, żeby korzystać z danego świadczenia medycznego. Bardzo proszę o odpowiedź na to pytanie, ze względu na to, że ta ustawa jest przedstawiana jako obcinająca przywileje, a w rzeczywistości te przywileje ona chce przedłużyć. Dziękuję bardzo. To był koniec mojego pytania. Teraz poseł Dariusz Matecki, klub PiS. Proszę bardzo, panie pośle.
Szanowny panie marszałku, mamy tu zdjęcie człowieka Moskwy w Warszawie, Donalda Tuska. Jestem na tak. Tak premier Donald Tusk odpowiada na propozycję prezydenta Rafała Trzaskowskiego, aby wypłacać 800+ tylko tym migrantom, również Ukraińcom, którzy mieszkają, pracują i płacą podatki w Polsce. Jaka jest wasza wiarygodność? Dziś poruszacie wszystkie narzędzia waszej propagandy, żeby zaatakować Karola Nawrockiego za chęć realizacji propozycji programowej waszego kandydata na prezydenta. I 500+ to program demograficzny. Chcemy, żeby Polaków było coraz więcej. Tak był reklamowany ten program. I prywatnie ja jako Dariusz Matecki uważam, że 800+ to program, który powinien wspierać wzrost demograficzny naszego narodu, Polaków. I Donald Tusk jako człowiek, no, podobno mający super układy w Brukseli, powinien ściągnąć finansowanie tego programu dla Ukraińców, dla obcego narodu wprost z budżetu Unii Europejskiej, a nie budżetu państwa polskiego. I 280 dni temu złożyliśmy jako Klub Prawa i Sprawiedliwości projekt ustawy o karaniu za banderyzm i za kłamstwo wołyńskie. Ustawa trafiła do sejmowej zamrażarki, której miało nie być. Pytanie do pana marszałka.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Gdzie jest ta ustawa?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Janusz Kowalski, klub PiS. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, jestem zdecydowanym przeciwnikiem 800+ dla Ukraińców, dla wszystkich Ukraińców, bo nie może być, szanowni państwo, tak, że kosztem polskich rodzin finansujemy rodziny ukraińskie. To jest absolutny skandal i że Platforma Obywatelska przez kilkanaście miesięcy nie znajduje pieniędzy dla polskich rodzin, dla ulgi prorodzinnej, ale dla przywileje dla Ukraińców oczywiście znajduje. Dla tych Ukraińców, którzy chodzą z banderowskimi flagami po Polsce, dla tych Ukraińców, którzy wykupują mieszkania w Polsce, dla tych Ukraińców, którzy zamiast być na froncie, to jeżdżą sobie drogimi samochodami po Warszawie. Naprawdę? Ja mam takie wrażenie, że słucham często tutaj deputowanych Rady Najwyższej Ukrainy. Wy wreszcie przypomnijcie sobie, że jesteście Polakami. Słyszeliście kiedykolwiek jakiegokolwiek polityka ukraińskiego, który atakuje Zełenskiego za to, że blokuje ekshumację? Mówicie o solidarności? Jaka jest solidarność Ukraińców w kontekście ekshumacji? Jakim trzeba być bydlakiem, żeby blokować ekshumację pomordowanych? Jakim trzeba być bydlakiem? Przypomnijcie sobie, że jesteście Polakami.
Dziękuję, panie pośle. I zapraszam teraz pana posła Włodzimierza Skalika, który przedstawi stanowisko Konfederacji Korony Polskiej. Proszę bardzo, panie pośle.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, jak głębokie dno muszą osiągnąć finanse państwa polskiego, by skończyć z regulacjami takimi jak omawiany rządowy projekt ustawy o warunkach pomocy obywatelom Ukrainy? Czy deficyt państwa 300 miliardów przy budżecie niewiele większym od 600 miliardów to za mało? To daje podstawę dla tezy, że mamy do czynienia z kontrolowanym procesem bankructwa państwa polskiego. Omawiany projekt ustawy pogłębia ten proces. Rząd Tuska naśladuje rząd Morawieckiego i namawia nas do kontynuowania obdarzania socjalem obywateli obcego państwa na koszt obecnych i przyszłych pokoleń, bo przecież ich udzielanie będzie wymagało dodatkowego zadłużenia państwa polskiego. Ten projekt przedłuża uprzywilejowanie Ukraińców wobec Polaków, choćby w dostępie do służby zdrowia. Czyni się to zastosowaniem szantażu moralnego, słyszanego również w Wysokiej Izbie. Polacy są okłamywani co do relacji polsko-ukraińskich. Okazało się, że polscy socjolodzy celowo ukrywali badania z początku 2022 roku wskazujące na negatywne nastawienie Ukraińców wobec Polaków. Zwracam uwagę, kto był w 2022 roku u władzy. Jaki wpływ na takie postępowanie z Polakami mają członkowie władz z ukraińskimi korzeniami? Widzimy, że przybysze z Ukrainy nie tylko nie darzą nas sympatią, lecz często wykazują wręcz wrogie nastawienie. Słyszymy pogróżki. Jak nie będziemy kontynuować utrzymywania tego narodu, to powtórzą nam 1943 rok. Publicznie jesteśmy szantażowani, straszeni podpaleniami i innymi aktami terroru, by wymusić dalsze serwilistyczne i poddańcze nastawienie Warszawy wobec Kijowa. Niedawno eksprezydent Andrzej Duda publicznie potwierdził, iż Ukraina podejmowała intensywne działania, by wciągnąć Polskę do wojny. Ukraina, która jako jedyna obok Niemiec coraz głośniej zgłasza w stosunku do Polski roszczenia terytorialne. Czego jeszcze dowie się polska opinia publiczna prawdy w relacjach polsko-ukraińskich? Przedstawiciele władzy kijowskiej nie mają problemu ze stawianiem żądań wobec Warszawy, jednocześnie stanowczo dbają o ukraiński interes. Niedawno ambasador Ukrainy w Polsce Wasyl Bodnar wyraził oczekiwanie, że w polskich szkołach język ukraiński będzie nauczany jako język obcy. Stwierdził, jesteśmy za socjalizacją i integracją, ale jasne, że jesteśmy przeciw asymilacji. Nie chcą się asymilować, ale z pieniędzy polskiego podatnika chcą korzystać. W tej sytuacji stanowisko Koła Poselskiego Konfederacja Korony Polskiej jest niezmienne. Mówimy dość. Stop ukrainizacji Polski, stop banderyzacji polskiej racji stanu. Wnosimy odrzucenie projektu ustawy w pierwszym czytaniu, panie marszałku.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zapraszam pana posła Michała Wawera, który przedstawi stanowisko Konfederacji. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ekipa rządząca z godną podziwu determinacją walczy dalej w obronie ukraińskich przywilejów. I z całej tej ustawy, gdzie naprawdę o bardzo wielu jej fragmentach można mówić i już wielokrotnie mówiliśmy, chciałbym się skupić na jednym konkretnym, na przywileju Ukraińców w dostępie do polskiej ochrony zdrowia. Bo to jest problem, który bardziej niż jakikolwiek inny naświetla to, że rząd, najpierw rząd PiSu, teraz rząd Platformy, obywateli Ukrainy traktuje po prostu lepiej niż obywateli Polski. Zgodnie z polskim systemem ochrony zdrowia, tym, który został stworzony w trzeciej RP, zasadą jest, że dostęp do ochrony zdrowia mają ci, którzy mają ubezpieczenie. Osoby pracujące, płacące składki, ale też członkowie ich rodzin, ale też osoby, które państwo lub różne instytucje z jakiegoś powodu postanowiły za te osoby składki opłacać, tak? Czyli na przykład bezrobotni zarejestrowani w urzędach pracy, inne osoby, które zostały uznane za takie, które tego wsparcia wymagają. Natomiast zasadą jest, że żeby mieć dostęp bezpłatny do ochrony zdrowia, trzeba mieć ubezpieczenie. I to jest zasada, która dotyczyła jeszcze do niedawna tak samo Polaków, jak i cudzoziemców. Masz ubezpieczenie, masz ochronę zdrowia. Nie masz ubezpieczenia, nie zadbałeś o to, to musisz za ochronę zdrowia płacić. I ni stąd, ni zowąd, 3 lata temu, tak, po wybuchu pełnoskalowej wojny na Ukrainie, rząd postanowił ten system przewrócić do góry nogami i wprowadzić kategorię ludzi, którzy mają dostęp do ochrony zdrowia bez ubezpieczenia. Że nie jest to w żaden sposób rozliczane, że jest to system, który po prostu jest niekompatybilny z tym, jak w ogóle system ochrony zdrowia w Polsce został stworzony. Tą grupą ludzi są obywatele Ukrainy. Nie Polacy, nawet nie obywatele jakichkolwiek innych krajów, tylko konkretnie obywatele Ukrainy, którzy mają dostęp do ochrony zdrowia nie z tytułu płaconych składek, nie z tytułu posiadania ubezpieczenia jakkolwiek opłacanego przez kogokolwiek, tylko po prostu na podstawie ukraińskiego paszportu. I ten przywilej jest od 3 lat konsekwentnie przedłużany, utrzymywany, aż kilkanaście dni temu prezydent Nawrocki posłuchał wreszcie głosu Konfederacji i powiedział dość. Powiedział, że ten absurdalny system stojący w sprzeczności z logiką systemu ochrony, dający przywileje obywatelom innego państwa przed obywatelami Polski, nie może tak dłużej funkcjonować. I wydawałoby się, że sprawa jest oczywista i że nic prostszego tak naprawdę w tym momencie nie pozostaje rządowi Donalda Tuska do zrobienia, niż po prostu zrównanie Ukraińców w prawach z Polakami. To znaczy powiedzenie, no, że jeżeli ktoś ma mieć dostęp do ochrony zdrowia, to na takich zasadach jak Polacy, płacąc ubezpieczenie, płacąc składki, tak, mając to ubezpieczenie. Zresztą jak przekonują przedstawiciele rządu, przecież ci Ukraińcy wszyscy pracują, tak, że płacą składki, płacą podatki, legalnie pracują w Polsce, więc nie powinno być problemu, tak? Jeżeli zdecydowana większość z nich normalnie funkcjonuje na polskim rynku pracy, no to jeśli by zrównać te prawa, to po prostu dołączyliby do Polaków w w pozyskiwaniu tak ubezpieczenia NFZ-u i korzystania z ochrony zdrowia na takiej samej zasadzie jak obywatele polscy. A tymczasem rząd postanowił szukać jakiejś drogi dookoła. Wprowadzać jakieś tutaj w tej ustawie, którą dzisiaj procedujemy, jakieś dziwaczne, kazuistyczne konstrukcje, gdzie nadal Ukraińcy mają dostęp do ochrony zdrowia tylko na podstawie paszportu, ale z jakichś tam świadczeń zdrowotnych zostają decyzją Donalda Tuska, palcem wskazując, które świadczenia im nie przysługują, są wyłączani. Jest to absurdalne, jest to stojące w sprzeczności i z sensem tej ustawy, i z logiką systemu ochrony zdrowia. Generować ma jakieś symboliczne oszczędności, które nawet rząd w swoim nadmiarze optymizmu ocenił na jakieś tam 25 milionów, tak? Czyli pieniądze zupełnie niezauważalne w skali całego polskiego systemu ochrony zdrowia. Zrównajcie po prostu Ukraińców w prawach z Polakami w dostępie do ochrony zdrowia. Tak na dobry początek likwidowania ukraińskich przywilejów. To by chociażby utrudniło turystykę medyczną, która jest na masową skalę uprawiana przez Ukraińców mieszkających na Ukrainie, ale przyjeżdżających do polskich szpitali, żeby korzystać z polskiej ochrony zdrowia. Nie wiem, czego się spodziewacie, dając taki projekt ustawy, że ludzie się nie zorientują, że prezydent się nie zorientuje, że robicie coś innego niż to, co prezydent jasno wskazał, że ma być zawarte w tej ustawie, żeby ona miała szansę na akceptację prezydenta. Szanowni Państwo, żaden cudzoziemiec nie powinien mieć w Polsce większych praw niż Polacy. To dotyczy ochrony zdrowia, to dotyczy każdego innego obszaru. Wnoszę o podjęcie po prostu konstruktywnych prac nad rozwiązaniami, które by zlikwidowały ukraińskie przywileje, a na dzisiaj wnoszę o odrzucenie w pierwszym czytaniu tego absurdalnego projektu. Dziękuję bardzo.
Brawo, panie pośle. Pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, nie będę już komentował, bo tu dużo słów padło, tylko pytania zadam tutaj państwu ministrom. <clears throat> W jaki sposób państwo weryfikujecie zgodność Ukraińców, jeżeli chodzi o PESEL, z ich dokumentem tożsamości? Innymi słowy, jak weryfikujecie ich tożsamość? Dochodzą do nas liczne sygnały. Z krajów byłego Związku Sowieckiego jest czymś zupełnie częstym, normalnym, że jedna małżeństwo, jedna osoba jest na przykład z Ukrainy, druga z Białorusi, babcia z Rosji, dziadek z Kazachstanu. Oni wszyscy mogą mieć różne paszporty, a na każdy paszport można wyrobić różny PESEL. W związku z tym istnieje wielkie, ogromne pole do nadużyć, na przykład zbierania świadczeń typu 800+ na 4 różne PESEL-e, a jest to jedna i ta sama osoba. Jak to weryfikujecie? I drugie pytanie, w jaki sposób weryfikujecie stan wiedzy ukraińskich dzieci i młodzieży, którzy na Ukrainie mają inny zupełnie system ocen niż ten, który jest w Polsce? W związku z tym matura w Polsce dla polskich maturzystów jest znacznie trudniejsza do osiągnięcia, dobry stopień na maturze, niż dla Ukraińców, a przez to ograniczone są możliwości studiów dla Polaków.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle, i zapraszam teraz pana posła Pawła Szrota z klubu PiS.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani poseł Klaudia Jachira, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Dzisiejsza noc pokazała, że Polska i Ukraina mają wspólnego wroga i tylko nasze wspólne działania mogą zapewnić nam bezpieczeństwo. Pomagamy uchodźcom wojennym, finansujemy Starlinki po to, by takie sytuacje jak dzisiejszej nocy nie stały się naszą rzeczywistością i codziennością. To jest nasza polska racja stanu. A ta pomoc to i tak symboliczne kwoty w porównaniu z tym, że Ukraińcy tylko w zeszłym roku wpłacili do polskiego budżetu 16 miliardów złotych w podatkach i wytwarzają 2,7% naszego PKB. A na koniec chciałabym też zadać pytanie rządowi. Dlaczego rząd zamierza powiązać świadczenie 800+ z pracą tylko dla obcokrajowców? Czas, by 800+ przysługiwało tylko pracującym rodzicom, nieważne jakiej są narodowości. Według wyliczeń pozwoli to zaoszczędzić w polskim budżecie nawet 15 miliardów złotych, które będzie można przeznaczyć chociażby na ciepły posiłek w szkole dla każdego dziecka, zarówno polskiego, jak i ukraińskiego. Dużo lepiej zwalczy to ubóstwo niż to niepotrzebne świadczenie. I nie jest to nowy pomysł, bo ta propozycja była już w poprzedniej kadencji, popierało chociażby tę propozycję Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I teraz pani poseł Aleksandra Gajewska, Koalicja Obywatelska. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panowie Ministrowie! Słowa posłów, którzy mówią z tej mównicy o przywilejach dla Ukraińców w Polsce, wpisują się w schematy dezinformacji. W sprawach tak ważnych jak kwestie bezpieczeństwa, również socjalnego, nie można powielać kłamstw i w tej Izbie nie ma na to zgody. Po objęciu władzy przez obecny rząd rozpoczęliśmy proces gruntownej weryfikacji faktycznego pobytu osób korzystających ze świadczeń. ZUS uchylił prawo do świadczenia wychowawczego ponad 19 tysiącom osób z Ukrainy, które nie zamieszkiwały w Polsce. To są konkretne działania. To jest uszczelnienie, którego wyście nie zrobili. To właśnie ten rząd od 1 czerwca powiązał prawo wypłaty świadczenia 800+ z realizacją obowiązku szkolnego, z korzyścią dla dzieci, które przebywają w Polsce, ale także też chroniąc interes podatników i wspierając tych, którzy mieszkają i rozliczają podatki w naszym kraju. Projekt, który tu kierujemy, wprowadza kompleksowe i rozsądne zmiany, uszczelnia system świadczeń, wiąże prawa do świadczeń z aktywnością zawodową. Bardzo często były o to pytania. I mamy tak. Osoby pracujące, świadczące usługi na podstawie umowy zlecenia, będące na działalności gospodarczej, jeśli podstawa wymiaru ich składek na ubezpieczenie Emerytalnej i rentowej jest nie niższa niż 50%, wynagrodzenia nie są z tego wyłączone. Ochronę grup szczególnie wrażliwych. I tu mamy, uwaga, szanowni państwo, dzieci, osoby z niepełnosprawnościami, rodziców niepełnosprawnych, opiekunów tych osób i rodziny, które faktycznie są związane z Polską. Nie pozwolimy na to, żeby matka, która wychowuje tu dziecko z niepełnosprawnością, z dnia na dzień została pozbawiona wsparcia. By dzieci, które znajdują się tu w pieczy zastępczej, zostały bez wsparcia. To my uszczelniliśmy system świadczeń, to my wprowadzamy kompleksowe przepisy, które gwarantują bezpieczeństwo socjalne i dalej wspierają polskie rodziny, polskich podatników. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Pozwoliłem dokończyć pani poseł, ponieważ jest również członkiem administracji rządowej, miała być zgłoszona przez rząd do wystąpienia, to z jakiegoś względu się nie udało. Wysłuchajmy z szacunkiem wyjaśnień przedstawicieli rządu. Teraz pan poseł Sławomir Ćwik, Polska 2050. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ja przy okazji rozpatrywania tego projektu ustawy mam pytanie do pana prezydenta Karola Nawrockiego. Czy jest dumny z siebie, że zawetował ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z toczącą się wojną i dzisiaj musimy w trybie pilnym rozpatrywać tę ustawę? Dlaczego zawetował tą ustawę, która była w interesie Polski? I dlaczego też dajemy sobie narzucać narrację Konfederacji, która uderza w naród ukraiński, który dzisiaj dzielnie walczy z Rosją? Dlaczego to robimy? Te wydatki na rzecz ukraińskich dzieci w ramach 800+ to dla nas nie jest wydatek, to jest nasza inwestycja, bo jest bardzo prawdopodobne, że te dzieci zostaną w Polsce, że się zasymilują. A przy naszej katastrofie demograficznej jest to dla nas tak naprawdę korzystne, a nie niekorzystne. I naprawdę, panie prezydencie Nawrocki, proszę nie dawać sobie narzucać tej narracji Konfederacji i nie działać przeciwko polskiemu interesowi narodowemu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Teraz poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Jak długo jeszcze będziemy przedłużać te przywileje dla Ukraińców? Jak długo jeszcze będziemy uchwalać kolejne ustawy na kolejny rok? Za rok, rozumiem, także będziemy ją przedłużać. Prawda jest taka, że państwo to nie jest instytucja charytatywna. Państwo musi się opiekować swoimi własnymi obywatelami. Nie stać nas na to, żeby utrzymać jeszcze dodatkowy naród. Mamy ogromne potrzeby, zapotrzebowanie, także w służbie zdrowia. Co więcej, po dzisiejszym dniu właśnie, tym bardziej te pieniądze są potrzebne do tego, aby inwestować w system antydronowy. Te pieniądze są potrzebne do tego, aby inwestować w bezpieczeństwo Polaków. Natomiast wy szastacie nimi na lewo i prawo, tak jakbyśmy je mieli po prostu w nadmiarze. I jeszcze dodatkowa rzecz, bo tutaj często padają tego typu uwagi, że Ukraińcy płacą w Polsce podatki. Nie robią tutaj żadnej łaski. Jeśli pracują, to płacą dokładnie takie same podatki, jak każdy pracujący Polak. I nie jest to żadna łaska, ani żadna dodatkowa korzyść. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Katarzyna Ueberhan, Lewica, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, musimy sobie jasno powiedzieć, że brak przyjęcia lub ewentualne weto tej ustawy to bardzo kosztowny ruch dla Polski. Utrata 450 tysięcy pracowników to nie tylko dramat tych rodzin, ale też ogromne problemy dla polskiej gospodarki. To braki kadrowe, wzrost zatrudnienia w szarej strefie, spadek wpływów do budżetu. To są realne zagrożenia, to jest chaos, na który nas po prostu nie stać, ale którego możemy jeszcze uniknąć. I chciałam jeszcze zapytać pana ministra, co z osobami prowadzącymi jednoosobowe działalności gospodarcze, czy i w jakim przypadku będą one uprawnione do pobierania świadczeń na rzecz rodziny? Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani poseł. I teraz pan poseł Marcin Józefaciuk, Koalicja Obywatelska. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Cieszy mnie, że w końcu zauważono bezsens wstrzymania dotacji dla szkół niepublicznych dla dorosłych kształcących cudzoziemców, o czym wielokrotnie mówiłem zarówno tutaj z mównicy, jak i na komisjach. Jednakże nie rozumiem, dlaczego dopiero od nowego roku kalendarzowego, skoro można by było zrobić to już od kolejnego semestru, czyli od października. A mam kilka jeszcze pytań. Jakie dodatkowe prawa dla cudzoziemców za wyjątkiem dostępu do asystenta międzykulturowego wprowadza projekt w sferze prawa do edukacji? Według mnie żadne, ale niektórzy mówią, że jednak jakieś. A jakie realne oszczędności uzyska budżet państwa dzięki ograniczeniu dostępu do świadczeń? Jaka jest skala niepracujących cudzoziemców? Oraz jakich analiz dokonano w sferze wpływu ustawy na rynek pracy i jakie są wyniki? Dziękuję.
Dziękuję bardzo.